Cześć, dzisiaj zwiedzamy sobie opuszczony ośrodek wypoczynkowy ambasady rosyjskiej. Zapraszamy na film. Wejdźmy sobie może do tego domku. Ten domek świetnie zachowany. Zobaczcie. Kuchenka, zlewozmywak. Wszystko idealnie, co nie? Idziesz dalej, ja jeszcze tutaj pokażę widzom. Idealnie wszystko. Zobaczymy teraz tutaj. No, robi to wrażenie stanem zachowania. Ten domek. Tu jest chyba drugie wyjście, ale zobaczcie tu. O mój Boże. Wszystko jest idealnie. Zobaczcie nawet na to łóżko, na tą pościel. Tam jeszcze jakieś prześcieradła, poszewki. Tu piecyk. Zobaczcie tutaj. Te meble. Tu książki jakieś. Wejdziemy sobie na pięterko tego domku. Pięknie. Dobrze, wchodzimy sobie. Już widać ślady dewastacji. No. Ale i tak ciekawie to wygląda. Zobaczcie.
Jakieś radio. Unitra Jubilat. Tu mamy kuchnię. Szklanki, kieliszki. O, ta szafka zajebista. O, jeszcze mamy oleje jakieś spożywcze. Kuchenki. Przykładowy pokój. No, wygląda idealnie wręcz. Łóżko, pościel. Robi wrażenie swoim stanem zachowania ten obiekt. Tu praktycznie gdzie nie wejdziemy, wszystko jest pięknie zachowane. Zobaczcie. Czas wejść na piętro. Dobra, pójdziemy prosto. O i masz. Ping-pong. Kolejna kuchnia. Lodóweczki jak ta lala. Kuchenki. Patyczki do szaszłyków. Pokoje są dosyć dobrze zachowane. Gdzie nie wejdziemy, to standardowe wyposażenie, no tutaj trochę bałaganu jest, ale to wyposażenie wszędzie jest w zasadzie w dobrym stanie. Mamy jeszcze jeden taki większy budynek, też sobie zajrzymy do niego. Ale tutaj już stan zachowania jest dużo gorszy. Tutaj każdy pokój to jest ruina. Każdy wygląda mniej więcej tak samo.
Tu może nieco lepiej, bo te meble nie są zniszczone, ale jest niebo a ziemia, jeśli chodzi o tamten budynek, a ten budynek. Tu nie ma sensu chodzić po każdym pokoju, bo tutaj ten stan jest tragiczny. Wycofujemy się powoli. Tu mamy jeszcze boisko. Można było pokopać piłkę, kamera, w kosza pograć. Ten domek sobie też zrobimy. I co tutaj będzie? O rany, już widzę te zabawki. To robi wrażenie. Tutaj już standardowo taki aneks kuchenny, całe wyposażenie, szafki, kuchenka, jakaś terma. O, ten żyrandol niezły. Pokoje wyglądają na dobrze zachowane. Chociaż chyba już tu ktoś buszował, ale nie ma tragedii. Oho, bardzo to fajnie wygląda. No tu nawet telewizor mamy. Wszystkiego nie będziemy zwiedzać, bo to jest wszystko dosyć powtarzalne. Można powiedzieć, wszędzie jest to samo. Ale z grubsza chcieliśmy Wam pokazać klimat tutaj panujący. No, wielkie łoże. Tu nawet łóżeczko dla dziecka. Tu jakieś czasopismo rosyjskie dla dzieci.
W którymś domku była fajna taka gazeta po rusku.
Gazeta po rusku. Mojdodyr się to nazywa. Jakieś takie widać bajki dla dzieci. I ten domek sobie zwiedźmy. Pistolet na wodę. Jakieś książki. Na uwagę zasługuje telewizor. O, ruski browar. Boczka. Zołotaja boczka klasicieskoje. No, no.
I tak z grubsza to by było na tyle. Jest co zobaczyć, jest dużo ciekawych rzeczy, aczkolwiek wszystko jest dosyć powtarzalne. Praktycznie w każdym domku mniej więcej to wszystko jest na jedną modłę. Dziękuję, że obejrzeliście i serdecznie pozdrawiam. Cześć!